Dzisiaj Bobcat S sto trzydzieści nabierze powietrza pełną piersią. Filtr powietrza znajduje się tutaj. I tu powinna być śruba motylkowa, ja motylkowej nie mam. Come on, baby. Wow, wow. Jestem ciekaw, co tu zastanę, bo to jest świeżo kupiona, używana, zaniedbana maszyna. Oh my goodness. O ja cię. Ta maszyna była zalana wodą aż po filtr powietrza. Chło. Gwinty zardzewiałe. Hu, hu, hu. Oh my goodness. Oh. Uh, hu, hu. Popatrzcie na to. Ha. O. Nie. Wow. Wow. No. To idzie prosto do recyklingu. Śmieć. Idziemy głębiej. To był filtr zewnętrzny. Teraz będzie wewnętrzny. Co trzecią wymianę zewnętrznego filtra wymienia się też wewnętrzny filtr. Tak podaje instrukcja, ale oczywiście każdy sprawdza stan swojego filtra po swojemu, bo każdy też pracuje w innych warunkach swoją maszyną. Ta nie wiem, gdzie pracowała. Ha. To śmierdzi i na pewno było mokre. Patrzcie na to. Teraz wkładam rękę głęboko i czyszczę miejsce styku uszczelki wewnętrznego filtra i zewnętrznego też zresztą z obudową filtra. Tamtędy nie może się przedostawać brud. Na pewno się przedostawał. Nie mogę uwierzyć, że ktoś tak zaniedbuje tak drogi sprzęt i pracujący na siebie. Okej. Stary, nowy. Tam właśnie idzie ten wewnętrzny. Wiecie co? Ja tutaj zastosuję odrobinę smaru, o którym nie wspomina instrukcja.
Ok. Zmęczony gwint. W poprzednim filtrze miałem tutaj taką uszczelkę i taką podkładkę, ale taka i wyprofilowana przyszła z nowym filtrem. Hmm, ale tam nie może być metal. Chyba założę z powrotem tamtą. Powiedzcie mi, dobrze myślę? Dla mnie perfetto. Aha, i gwint też nie trzyma, czyli trzeba dokręcić lekko. Na tej nakrętce jest gwint plastikowy, bez sensu. Okidoki. Musiałem użyć trochę siły, żeby ten plastikowy element nałożyć do końca. No i teraz wjeżdżam z filtrem. Tada! Nakrętka, podkładka i uszczelka. I dobrze, że dałem smar na uszczelki, bo teraz naprawdę dokręcam to lekko, ponieważ plastikowy gwint na plastikowej nakrętce został uszkodzony. Uszkodziłem go, wykręcając go przez zardzewiały stalowy gwint. Te nakrętki muszę wymienić. Mm, hmm, hmm, hmm. Nie pójdzie mi. Hmm. Muszę to jednak zrobić tak, tymczasowo. Dobra, ta pokrywka trochę też dociska zewnętrzny filtr, więc mi póki co pomoże. Cool! Zrobione! Kolejna rzecz naprawiona. Yeah. Chcę posłuchać tego dźwięku. I love this game.